Tej strony ja, Ognisty Pan. Bardzo przepraszam, że wczoraj nie było odcinku, miałem problemy techniczne. No ale dzisiaj zaczynamy z grubej rury. I mamy darmowa skrzyneczka, jak ja takie niespodzianeczki lubię od sklepu. No i zawsze więcej rzeczy dostaję. Na przykład takie 24 pieniążki. O, jaki fajny skin do Daryla. Kurczę. Ja bym chciał go mieć, ale nie mam na to gemu. Ja na to nie mam gemu. Wezwanie mistrzowskie. Wydarzenie rozpocznie się za jedną dobę, więc będę wam pokazywał wyzwanie mistrzowskie. To co robimy? No, sprawdzamy nasze zadanka ukochane. I mamy z grubej rury fajne zadaneczka. Wygraj 10 razy z Spike'iem za 500. Kurde, to dużo. I jeszcze mamy, to już trochę robiłem to, ale zagram sobie Spike'iem na napadzie. Dobrze. Ukochany Spike. I nie ma napadu, najgorzej. Trzy razy solo. Najgorzej, widzowie, widzieliście to. Spike z grubej rurki. Dzisiaj nie będziemy mieć idealnie lagów. Ja się nie boję tego Janusza. Kurde. I dobrze temu było. Kurde. Ale kamper. Bull camperones.
Myślę, że teraz nie będziemy mieć bóle, jak nie będzie to koks. No, Colt. Dobrze, przynajmniej mnie nie będzie zdejmował na pole. I cicho tam. Więc rozwalamy i... Emotka kaktus! I co? Kurde, wiedziałem, ten Darryl są za mocne spajki na blisko. No bo gdy naładuję tego ulta i wiadomo, z grubej rury, to wiecie, no. To raczej kiepska sytuacja dla takiego spajka jak ja. Jak ten szybko czas leci, już 4 minuty. Ludziska. Dzisiaj może wyjątkowo zróbmy 15 minut. Co wy na to? Ta, 15 minut.
Amo, amo, amo.
Zaraz się ich rozwiedzie to. Kurde. Ale bym musiał przedłużyć do 20 minut mój odcinek, żebym zrobił to zadanie ze Spike'iem. To może rozłożę to na dwa odcinki. W jednym czasie wrzucę dwa odcinki na YouTube. No może nie w jednym czasie, ale spróbuję. Musimy to jakoś rozłożyć, no. Może dzisiaj zrobimy 4 odcinki z Brawl Stars, co jest totalnie dużą ilością na naszym kanale tutaj. Na ziemi. Wiecie, no. Tak się rozjeżdża.
Nie ma. Tutaj Spike rządzi. Darrell. Ja powinienem być trochę ostrożniejszy. Bo Spike ma mało życia, mało. I tak się rozwala szelki. Widzicie, widzowie, tak się ich rozjeżdża te bambuki jedne.
Nie odcinka.
Ci inni youtuberzy to są słabe uszy w Brawl Stars. Tak się ojeżdża ludzi Spike'ami. Więc jak chcecie oglądać więcej takich przekozackich akcji z Spike'iem, to subskrybujcie kanał. Bo ja ogólnie umiem grać z Spike'iem, nie to co inni. I dużo wrzucam filmów na YouTubie, tak randomowo sobie wrzucam. A tak, gdy jeszcze nie będzie wakacji, wiecie, gdy już się skończą wakacje, to gdzieś tak po mojej szkole wracacie i oglądacie tam. Nawet może trochę później, bo gdzieś tak o tak 16, 15 będę nagrywał. A niedziela to gruba rura, gdzieś tam 9, 10 będę dla was nagrywał. Piątek, sobota, niedziela. Nie, tylko sobotę. Gdy są wakacje, to tak randomowo wrzucam, wiecie. Napiszcie, kogo będziecie oglądać w te wakacje. Czy to na przykład gameplaya, mnie, innych spokoziomali. Wiecie. Może Tomka Gronte, to też spoko gościu, umie grać w Brawl Stars, ma kupę puszek. Takich spoko ziomali, wiecie. A nie tak jakiś typu Minecrafterów jakiś. Minecraft to już nie to samo.
Teraz mniej osób chyba gra w Minecrafta, już nie wiem. Więc oglądajcie gameplaya, czy to jeszcze Tomasza Gronta. A może będziecie jakichś innych youtuberów oglądać typu Palion. No, Palion to jeszcze jest spoks. Ale tacy prawdziwi ziomale to jest Tomasz Gront Gameplay. To są spoko ziomale. Więc strasznie pozdrawiam ich kanały. Fajne odcinki tam nagrywają, na przykład Tomasz Gront animacje przekozackie z Lego. Możecie przynajmniej wejść na niego kanał, zasubskrybować, bo on robi te filmy z Lego sami godzinę. To wiecie, ile to czasu poświęca na to, żeby wam wrzucać te filmy, więc strasznie go pozdrawiam. Jak oglądasz w ogóle ten odcinek. Więc wbijajcie na tych dwóch gości kanał. Już za dużo mówię o tych kanałach. Przejdźmy do gry. No, 6 pucharków weszło. Tam jakieś żetony, które i tak czy siak mało mi dadzą. Więc widzicie. I na tym akcentem, jak ten Spike, który zaraz zostanie zabity przez Bulla, kończymy ten piękny odcinek.